Witam kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj nadaję z mojej dżungli domowej, a bohaterką tego odcinka będzie Monstera variegata, którą zakupiłam jako taką niedużą roślinkę jakieś dwa lata temu. Jest to oczywiście roślina tropikalna, która pochodzi z Ameryki Środkowej i Ameryki Południowej, dlatego też no, bardzo dobrze nadaje się do uprawy w naszych domach. Nie jest to zbyt trudna roślina właśnie w uprawie domowej. Jeżeli chodzi o te wariegacje, czyli przebarwienia różnego rodzaju plamy na liściach, od takich, wiecie, białych po takie różne odcienie żółci, zieleni. Zaraz Wam o, coś o tym powiem, ale najpierw zwróćcie uwagę właśnie na te jej piękne korzenie powietrzne, jak one się tutaj bardzo ładnie i, i tak, wiecie, okazale opuszczają na podłogę, no bo <laughs> na podłogę, no bo niestety no ona jest tutaj w domu sobie rośnie, ale też większość tych właśnie korzeni powietrznych kieruje się w stronę oczka wodnego, które tutaj jest w domu u mnie, które też Wam już pokazywałam na, jednych, na jednym z moich filmów. Widać, że te warunki, które ona tutaj ma, no, odpowiadają jej, że dosyć naprawdę dobrze się czuje. Jeżeli nawet zapomnę jej podlać czy coś takiego, to ona w ogóle się tym nie przejmuje, ponieważ całą wilgoć i wodę, jak sobie życzy, to ciągnie tutaj właśnie z tego mojego mini oczka w doniczce. No i słuchajcie, zaplątałam się w te jej korzenie, próbując Wam właśnie pokazać. E, trudno jest to od, e, odzwierciedlić tutaj właśnie kamerą, ale naprawdę tych, tych korzeni jest tutaj no naprawdę bardzo dużo. I słuchajcie, pod żadnym pozorem absolutnie i nigdy i w ogóle nie wolno ich odcinać. Nie wolno, ponieważ y, Monstera właśnie, znaczy może inaczej, tak naprawdę to są jej takie czepne korzenie, które, którymi ona w naturalnych warunkach czepia się drzew, czego tam może, tak, i też tymi korzeniami podbiera sobie wilgoć i różne tam składniki odżywcze. Więc jeżeli jak ktoś ma jakąkolwiek monsterę, to żeby nie przyszło do głowy komuś no, zniszczyć tych korzeni, czyli odcinać, bo one tam jakoś może nie podobają się czy coś. No, mi się podobają bardzo, bo to wygląda naprawdę tak naturalnie, no, szczególnie w tej mojej dżungli domowej, gdzie to nadaje takiej dzikości, naturalności. Także co by to nie było, moi drodzy, tych korzeni nie wolno uszkadzać. Nigdy, a, ale to nigdy. Także przechodzimy dalej do tematu. No więc jeżeli chodzi o tą jej wariegację, właśnie. Ja ją kupiłam ja, jako taką, wiecie, no dosyć y, mocno wybarwioną roślinkę y, z tymi białymi właśnie y, przebarwieniami. No ale jak widać, ona już tutaj y, no dosyć mocno straciła, chociaż jest jeszcze sporo. Straciła tej, tej, tej swojej właśnie tutaj wariegacji i no, no chyba jest jej coraz mniej razem z jej wzrostem. A dlaczego tak się dzieje? A dlatego, kochani, że po prostu te przebarwienia, które są tak bardzo pożądane przez kolekcjonerów różnych roślin, no i między innymi też mnie, tak, są wynikiem po prostu defektu rośliny, zwyczajnego defektu, gdzie nie występuje z jakichś przyczyn chlorofil, a, chlorofil, a gdzie roślina sobie i, i tak bez tego świetnie daje radę i nadal, nadal rośnie, ale to są zjawiska właśnie bardzo rzadko spotykane w naturalnych warunkach, dlatego te rośliny są no, <clears throat> jeszcze dosyć drogie, drogie na rynku i właśnie pożądane przez no, hodowców roślin o takich barwach.
No ale w końcu wracam do tego, dlaczego tak się dzieje, dlaczego te wariegacje y, mogą z czasem zanikać. A to dlatego, kochani, że y, roślina, która nie jest przycinana nad właśnie y, najbardziej takim wybarwionym węzłem, czyli y, nie jest y, no jakby y, no trzeba ją uspokoić z tym wytwarzaniem tego chlorofi-, chloro, chlorofilu. Dobra, każdy wie, o co chodzi. <laughs> Trudne słowo. Nie jest właśnie przycięta nad taką najbardziej, najmocniejszą tą wariegacją. Próbuje, dochodzi do siebie, próbuje bardzo mocno właśnie tutaj odzyskiwać tą zieleń i dlatego, kochani, tak się dzieje. Jak widzicie, moja nie była ani razu, ani razu cięta, dlatego że ja miałam, wiecie, przycinać te jej mm, stożki właśnie wzrostu, ale jednak na to się nie zdecydowałam, bo chciałam no, zobaczyć, jak ona się będzie zachowywała. A słuchajcie, no zachowuje się po prostu bardzo ekstremalnie. <laughs> Rośnie jak szalona, jak na monsterę, w takich naturalnych warunkach. Monstery tego typu, jak również monstery zwyczajne, całe zielone, potrafią dorosnąć do nawet dwudziestu metrów, a w warunkach domowych do dwóch metrów. Natomiast, moi drodzy, ta moja, ta moja, powiedzmy, że dwuletnia, już ma dobre dwa metry. Tutaj zaczynając od tej doniczki, zmierzyłam sobie takim centymetrem, no centymetrem, takim centymetrem, co krawcowe, wiecie, mierzą. <laughs> Zabrakło mi słów. No i ona ma przeszło dobre dwa metry. I tu mamy jedną tą odnogę i mamy drugą, krótszą odnogę, więc to też nie jest wcale powiedziane, że takie monstery muszą rosnąć przy paliku. No moja, słuchajcie, początkowo rosła przy paliku i taki palik zrobiłam sobie tutaj z jakichś patyków i słuchajcie, to co widzicie, to nie jest żadne włókno kokosowe, tylko to są suche liście od moich bananowców. Obkręciłam, obkręciłam, oplątałam sznurkiem jutowym i rzeczywiście w początkowej fazie jej to wystarczało. No i teraz tutaj też muszę obalić ten mit, bo Dużo informacji mówi również o tym, że monstera, która nie będzie przytwierdzona do palika, to będzie po prostu, no, będą jej liście karłowaciały. A u mnie, zobaczcie, jest zwyczajnie dalej poprowadzona i przywiązana tutaj gdzieś do haczyka, do sufitu sznurkiem jutowym, no bo tu już nie ma innej opcji. No jaki ten palik musiałby być? No i czym, wiecie, wyżej idzie, tym ma wyższe liście, także wiecie, to tak nie ma czego się tak, wiecie, czytać tych informacji, tak się trzymać ściśle tych reguł, co tam piszą, wygadują, bo to trzeba po prostu przekonać się na własnej skórze i zobaczyć, jak to wygląda i przede wszystkim i przede wszystkim, moi drodzy, poczytać troszeczkę na temat rośliny, jak ona się zachowuje właśnie w naturalnych warunkach, także, także tak, kochani, to wygląda. No i ta moja monstera też jest odwrócona w stronę oczywiście okna, więc <laughs> nie jest to łatwe, żeby Wam tak pokazać to od strony pokoju, no bo ona, wiadomo, jak to każda roślina, ciągnie się do światła, szczególnie teraz zimą, pomimo to, że ja doświetlam tu, jak widzicie, te moje roślinki, to monsterka i tak, monsterka <laughs> i tak jest odwrócona liśćmi, liśćmi w stronę okna. Także podsumowując, moi drodzy, monstera lubi, <clears throat> przepraszam, bardzo dużą wilgotność powietrza, yy, lubi również spryskiwanie, też wiecie, nie codziennie, nie za często. Jeżeli jej nie możemy zapewnić o takiego na przykład nawilżacza powietrza, to bardzo fajnie ją jest spryskiwać co któryś dzień, ona to bardzo lubi. Słońce, no za firanką myślę, że tutaj jakoś ona nie cierpi z powodu tego słońca, które no, występuje dosyć mocno latem. Także, kochani, to tyle na dzisiaj w tym moim filmiku. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Żegna się z Wami również mój kocur Niunio. Niunio. Niuniunio. No tak. Obudziłam, tak. Także, moi drodzy, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!